I to jest moim zdaniem szachmat, jeżeli chodzi o nasz temat. Bo zobacz,
Woda, dwutlenek węgla i marketing.
woda, dwutlenek węgla i marketing i wszystkie marki napojów tak zwanych energetycznych, czy drugich po alkoholu napojów dla dorosłych, mają to samo w składzie.
Mhm.
Różnią się smakami.
Mhm.
A ten napój jest absolutnie droższy. I moim zdaniem jest to taki przykład, w którym naprawdę nie warto przepłacać.
Czyli to jest przykład na to, że da się zrobić dobrze i tanio. No właśnie, a jakbyś miał odpowiedzieć <laughs> na pytanie, bo to znaczy właściwie, to już sam sobie odpowiadam, to znaczy właściwie, że w pewnych kategoriach i na pewnym poziomie da się zrobić dobrze i tanio, a w innych da się?
Mhm. Zbyszek, ja uważam, że w wielu kategoriach da się zrobić dobrze i tanio, tylko kwestia jest tego, jak my w ogóle do tego podchodzimy. Bo zobacz, możemy sobie podejść do tego tematu w ogóle jakby procesy zakupowe. Rozmawialiśmy o samochodach. I teraz, czy jeżeli ktoś ma swoją ukochaną markę i mówi tak, ja nie chcę kupić samochodu z salonu, bo on wyjedzie i on straci na wartości. Ja chcę kupić roczny. Być może z tego samego salonu samochód demonstracyjny. I kupuję go 20 czy 30% taniej. No to